Miasto Oleśnica pracuje nad projektem do budowy ścieżek rowerowych na ulicy Klonowej i Sudoła. Ścieżki rowerowe docelowo będą połączone z istniejącymi ścieżkami w ulicy Kochanowskiego, Brzozowej z jednej strony i z drugiej strony z, ze ścieżką w ulicy Wileńskiej, która aktualnie właśnie jest budowana. W ramach remontu dróg miasto inwestuje również w drogi gminne i taki przykład mamy w tej chwili na ulicy Przemysłowej. Oddaliśmy do eksploatacji odcinek drogi o około pięćset trzydzieści pięć metrów długości. W ramach tej inwestycji zostały wykonane nawierzchnie na bazie istniejących nawierzchni betonowych. Rozszerzony został zakres zatok parkingowych. Powstały zatoki, właściwie jedna bardzo długa zatoka, która ma służyć obsłudze obiektów zlokalizowanych wokół tej drogi, jak również do obsługi ruchu pasażerskiego. Zakończyły się prace związane z przebudową ulicy Klonowej. Jeszcze ostatnie prace porządkowe tam trwają, natomiast ruch kołowy odbywa się już normalnie. Inwestorem tego zadania, tego remontu była Dolnośląska Służba Dróg i Kolei we Wrocławiu, natomiast wykonawcą robót była firma Heilit Werner.
Wie pan, panie Janku, jak tu ostatnio leciałem nad Klonową, to wiesz pan, nie wyglądało to wszystko najlepiej. Ale uwinęli się z tym remontem. I podobno nawet w terminie. Ale się teraz, proszę pana, jeździ. Jak po stole. No jak idzie.